My teraz mamy jechać? Na Paparzyn. No dobrze. To jedziemy na Paparzyn.
Za trzysta metrów. Skręć w lewo.
Na jakieś,
W lewo.
na jakieś Stanisławki teraz pojedziemy. Matko jedyna, żeby to nie był problem.
I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. They sing on a sleepless night. Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon.
Niestety będziemy jechać pod słońce, więc przykro. Ale za to was wytrę, żeby nie było. Ale zobacz, jak wiatraczki.
Water's up to my chin. Won't stop fighting to the very end. Trying to reach you. Many men have fell. Well, if you wanna get to heaven, you gotta raise a little hell. And I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. They sing on a sleepless night.
Tu na, te, na tej ścieżce powinno być ten, jakaś taka muzyczka drogi. No nie? Ty, no super jest ta droga. Iha! Uwaga, pieseły. Żeby tu...
No to wiecie, że to takie to potrafią wyskoczyć. O, chyba się dobra droga skończyła nam. No to był właśnie ten, co tworzy klimat wiosenny, jadąc przez pola. Nie dość, że trzęsie, to jeszcze śmierdzi. No, ale co zrobić? No nic nie zrobicie na to. Nic nie poradzicie. Tak bywa. Muszę wam powiedzieć, że nam się droga zepsuła. No ale Janosik mówi, że zaraz gdzieś tam będziemy skręcać. Mam nadzieję, bo nie idzie jechać. No i właśnie tu będziemy skręcać. Jakieś działowo. Mam nadzieję, że to będzie dobra droga. Ja chyba mam niewłaściwy motocykl na taką drogę. Takie mam wrażenie. O Jezu. Powiem wam, straszne to jest. No gdzie to? Ta czterdziestka tu nie jest przez przypadek. Fajny kościółek.
This ain't that we both know. Wanna take these words and make them
Jezu, jest coraz gorzej.
Skręć w lewo.
I know
Aż się boję, co będzie teraz.
on the edge of town. The whiskey and the wind are the only sound.
Let's make like a tree, grow some roots, do all the things that old folks do. I need you and you need me. What else more could someone need? You got a key and I've got a lock. Let's build a house upon
Czy Hania to prawdziwy turystyk?
a house upon
Prawie offroadowy. No dała radę.
someone to
Jezu, jeszcze, jeszcze dwa przecinek siedem kilometra.
Wanna drive all night and head out west. Get lost in Montana.
Mam nadzieję, że ja to przeżyję.
Going nowhere, we're going nowhere.
No teraz już musi być dobra droga.
Hard times come, hard times pass. I'll be there.
Się wierzyć nie chcę, że to będzie niedobra.
I need you and you need me. What else more could someone need? You got a key I've got a lock.
Co my na,
Let's build
na Lisebie jesteśmy?
I need you and you need me. What else more could someone need? You got a key and I've got a lock. Let's build a house upon a rock. Let's build a house upon a rock. And if that well runs dry, that'll never cross our minds. So bring on the aftershock. Let's build a house upon a rock. Let's build a house upon a rock.